Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne, mięciutkie pierniczki czekoladowe. Ich przygotowanie jest banalnie proste i szybkie. No to zaczynamy. Do misy miksera wsypujemy 3 szklanki mąki pszennej. Wsypujemy około pół szklanki drobnego cukru, jedno opakowanie cukru wanilinowego, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jedną łyżeczkę sody, dodajemy jedną kopiastą łyżkę kakao i wsypujemy jedno opakowanie przyprawy do piernika. I suche składniki mieszamy. Następnie do miski kładziemy 100 g masła pokrojonego w kostkę, dodajemy 2 jajka, wlewamy 3 łyżki płynnego miodu. Jeśli jest zbyt gęsty, można go lekko podgrzać. I ciasto zagniatamy ręcznie lub za pomocą miksera. Całość zagniatamy krótko, tylko do uzyskania jednolitego ciasta. Gotowe ciasto się nie lepi i daje się łatwo formować. Ciasto dzielimy na kilka niedużych porcji i jeszcze tylko krótko zagniatamy. Następnie kawałek ciasta formujemy na płasko i ciasto rozwałkowujemy na grubość 1 cm. Foremką wycinamy ciasteczka i aby po upieczeniu pierniczki były miękkie, ciasto nie może być cienko rozwałkowane. Skrawki ciasta ponownie zagniatamy i wycinamy foremką kolejne ciasteczka. Gotowe pierniczki układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Ciasteczka smarujemy rozmąconym jajkiem.
I nasze pierniczki wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 175 stopni. Pieczemy około 10-15 minut, grzanie góra-dół. Gotowe pierniczki dekorujemy lukrem lub czekoladą. Ja tym razem dekoruję czekoladą. Do tabliczki czekolady połamanej na kosteczki wlewamy 3-4 łyżki śmietanki kremówki, całość podgrzewamy i intensywnie mieszamy. Polecam gorąco, pierniczki są mięciutkie i przepyszne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!